Piątek, dwudziestego piątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Wczoraj dokonano strasznych bezeceństw. Sam komisarz ze swym pomocnikiem łapali żony pracowników, między innymi żona Jerachmiela Rabinowicza, i odprawiali na umszlag. To samo robiono również wieczorem. Chuligani z Werkszucu dopuścili się jeszcze straszniejszego bezeceństwa. Wyszli na ulicę, łapali przechodzące kobiety i zwalniali już zabrane. Mężowie dwóch złapanych kobiet wskazali na dwie kobiety ukryte w bloku. Schwytano je, a zwolniono ich żony. Znów rozpoczęło się polowanie na ludzi, zwłaszcza na kobiety. Robi się śmiertelnie strasznie. Znowu ktoś wrócił z Treblinki, niejaki Rabinowicz. Opowiada rzeczy, od których włosy stają dęba. Uśmiercają wszystkich bez wyjątku. Na podwórzu obwieszczenie o siedmiu punktach, które zaczyna się od słów Warschauer, Achtung, warszawiacy, uwaga. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku uczestnicy i uczestniczki marszu idą ulicami Warszawy, by wspólnie oddać hołd wszystkim ofiarom zagłady i uczcić pamięć nauczycieli żydowskich, którzy nawet w getcie nie przestali być wychowawcami. Jednym z nich był Abraham Lewin.